Ej, dawaj mi nadzieję, póki rap istnieje. Dawaj mi tu beat, a pokażę tu styl. Dawaj mi nadzieję, póki rap istnieje. Dawaj mi tu beat, a pokażę tu styl, yeah. Jadę po tym bicie, moja mafia ponad życie, yeah. Z ziomalami gonię sny, ej. I pokazuję tu styl, yeah. I pokazuję tu styl, yeah. Dawaj mi nadzieję, póki rap istnieje. Dawaj mi ten beat, a pokażę tu styl. Dawaj mi nadzieję, póki rap istnieje. Dawaj mi tu beat, a pokażę tu styl, yeah. Dawaj mi nadzieję, póki rap istnieje. Dawaj mi tu beat, a pokażę tu styl. Dawaj mi nadzieję, póki rap istnieje. Dawaj mi tu beat, a pokażę tu styl, yeah. Dawaj mi nadzieję, póki rap istnieje. Dawaj mi tu beat, a pokażę tu styl. Dawaj mi nadzieję, póki rap istnieje. Dawaj mi tu beat, a pokażę tu styl, yeah.